Cześć, siemanko ludzie, ja jestem zły Maciek, a to jest FIFA World Cup Brazil demo na Xbox 360. Nie wiem, czy to jest też na PS3, czy tam czwórkę, czy Xbox One, nie wiem. W każdym razie pojawiło się takie demko na Xboxie i postanowiłem sobie ściągnąć i sprawdzić, co to kurde jest. I od razu mówię, że ja w FIFA ani w te inne takie pesy czy nie pesy nie gram. Nie interesuje mnie piłka nożna ani w świecie, ani w grach. Wolę właśnie na przykład koszykówkę, ale postanowiłem, znaczy kiedyś tam grałem na przykład FIFA 2002-2003 demo, ale w późniejsze wersje chyba nie grałem. Nie pamiętam, żebym grał w jakieś późniejsze wersje. W każdym razie widzę, że mamy tutaj kick-off, znaczy to jest demo, więc pogramy sobie jakąś szybką rundkę. Tu sobie oczywiście wybierzemy jakieś, chyba strony są. I tu mamy Brazil, tak? I możemy wybrać tylko Brazylię, tak? Nie wiem, ja się nie znam na tym, nie wiem co my możemy tutaj, nie wiem co my możemy tutaj wybrać, jakie kurcze drużyny są dobre. Będę się kierował tymi gwiazdkami tutaj, bo widzę, że na przykład tu są 4,5 czy coś, na przykład Brazylia. No to niech będzie Brazylia, no okej. Dobra, niech będzie Brazylia. I zagramy sobie przeciwko Nowej Zelandii, bo jest słabsza. Ale i na pewno przegram. Na pewno przegram, bo kurde, nie dość, że ja grałem, że ja nigdy nie grałem w żadną FIFA na padzie, zawsze grałem na... Znaczy, nie, na PSP grałem, ale to co innego. W każdym razie, dobra, tak czy siak zobaczymy, czy nam się uda. Dobra, co my tu mamy? Co to za gościu jest? Co ja mam zrobić? Aha, to są stroje, dobra, dobra, home. Bardziej mi się podoba ten kolor, dobra. A to u nich też możemy sobie wybrać? A nie, dobra, dobra, niech będzie to przeciwko tym. No i chyba lecimy. Oczywiście na amatorskim trybie trudności jest. I co my tu mamy? Rio de Janeiro. Okej, coś mi się tutaj ładuje. No i dobra, free kicks, tak? Use LS, dobra, dobra. Czyli co, my będziemy sterować jednym gościem? Przez start, no dobra, start. A, what? Ej! Przecież kurde no. No Jesus fucking Christ, przecież ci, no. Dobra, trudno. <laughs> Dobra, zaczyna się ten cały mecz tutaj, tak?
A World Cup in Brazil. It's the ultimate stage in world football, a carnival atmosphere, an unforgettable football party.
No okej. Widać, że gra jest strasznie słabo zoptymalizowana.
Every player in the game wants to be here.
Mam ledwo co z 20 klatek na sekundę.
These are the chosen few who will play for the greatest prize of all, to become champions of the world.
O, teraz mam więcej. Ale ogólnie mam... Jak jest... No, nie wiem, kurde, nie wiem.
The two coaches have done all they can now.
O, teraz jest dużo klatek. A, nie wiem. No dobra. Oj, za dużo bloomu tutaj użyli. No ale w każdym razie, no kurde. W takich grach nie chodzi o grafikę, tylko o grywalność chyba, nie wiem. Dobra, tutaj chyba śpiewają swój hymn. No coś tam ruszali ustami, więc domyślam się, że śpiewali swój hymn. Aha, teraz ci śpiewają swój hymn. Moss, Ride, Barbie, coś tam.
The rest of the football world is watching on all around the globe.
No dobra.
Andy, you've played in the World Cup finals.
Okej, teraz będą się witać, okej.
Are you aware of the scale of the occasion when you're lining up before a game?
Well, Clive, it's just such a magical feeling.
Dobra.
It really is. You know, you put so much preparation into it.
Fajny.
There's so much at stake, and it's just an amazing moment for these group of players to really go and produce what they can.
Dobra, czyli tu są po prostu, to jest starring, no to jest po prostu skład, tak?
You'd swap places with any of these players now, yeah?
Tego akurat się domyślam.
You certainly would.
I to jest ustawienie tych wszystkich ludzi.
These are top-class players. They've had an arduous qualifying campaign.
Jakiś Julio Cesar
They give it absolutely everything.
na bramce.
They've been backed wholeheartedly by all the supporters here, and now it's time to deliver for them.
No dobra, no jeju. Nie mogę tego zaskipować, no ale okej,
Great lineups.
Wonderful players, Clive, and they deserve all the credit that comes their way.
<laughs> możemy sobie obejrzeć. Na ławce rezerwowych tam ktoś był, dobra, jakiegoś G-Moss mamy na bramce, ktoś tam, ktoś tam, no okej, dobra, spoko.
They really do. It's not easy being a top-class international player. The demands are pretty, pretty heavy.
Let's get on with it.
Aha, i oni zaczynają, tak? No dobra.
Referee puts his whistle to his mouth. This first group stage match is underway.
I... Uuuu. Holy shit.
Sigmund.
Teraz tam sobie troszkę poczytałem tych, znaczy obejrzałem sobie sterowanie, tylko kurde nie wiem, gdzie jest sprint, to po pierwsze.
Christie. Barbarouses.
Aha, dobra, tu jest sprint. I... Dobra, jak się zmienia... Shit. Oż kurde.
Wood.
Normalnie będę... O, ładnie, ładnie. Teraz mam piłkę, podanie. Dobra, podanie wiem, jak jest.
Luis Gustavo.
Teraz do niego podanie. Nie do niego, kurde.
Here's Hulk.
Tam podaj, tam mu podaj. Shit, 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 shit.
This is Neymar.
Dobra, dobra. Dobra, dobra. Z tego, co widziałem na jakichś meczach. Dobra, bo... No, co ty zrobiłeś?
Sack fizzles out. It's a goal kick.
What the fuck is this? Say no to racism. O, i to takie hasło mi się podoba. Wow, już myślałem, że ja mam piłkę. <laughs> Ale niestety my strzeliliśmy out czy coś tam. Dobra, o, shit, shit, jest. Dobra, no mamy piłkę.
Paulinho.
Trzymam cały czas sprint, nie wiem, czy to dobrze.
Hulk.
W każdym razie, okej, dobra, lecimy sobie po boku. Dobra, gościu to powiedział. No i widzicie, widzieliście go? Przewincie sobie. Ten gościu kazał mi podać.
Rojas.
Podałem mu i kurde nie przyjął. No co za kretyn, idiota, szmaciarz jeden.
Nobody said this would be easy, but Brazil did start clear favourites to win this one.
No i co to miało być? Kurde no.
Yep, they haven't really got going yet, have they?
Chyba dlatego nie gram w FIFA, ani w inne, kurde.
Long time to go. Plenty of room here for Brazil to really get their game going.
O, shit. O shit, no. Ale tak czy siak, no kurde. No ci, którzy mają... O kurde, co ja zrobiłem?
Ci, którzy mają skilla w takich grach, no to oczywiście potrafią ładnie zagrać.
Rojas. Neither about to give the ball up.
Ale niestety ja nie mam skilla. Jedyne właśnie powtarzam, że grałem no właśnie w demo FIFA 2002, 2003.
Daniel Alves.
2002 była moją ulubioną wersją.
Brazil can do something here.
O, o, u, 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 u.
What a chance! Keeper did well. He had to.
O, shit, shit.
Defence let him down.
Oj, kurde, no miałem taką szansę, no.
Got it away.
Dobra, podanie. Podaj mi, nie, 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 nie.
Possibilities here.
No kurde.
Wasn't far away.
Ja, fucking shit.
A good hit, Clive. A relieved man between the sticks there.
Ja pierdzielę. Kurde, już myślałem, że przepuścił. Dobra, lecimy dalej. Kurde, no ha, ale najważniejsze, żeby nam nie strzelili gola. Ja tam nie muszę strzelać żadnych kurde bramek, ale żeby oni mi nic nie strzelili. Dobra, dobra, tu oczywiście nam dali.
Dante.
I ja się w ogóle, ja oczywiście nie... Zauważyłem gdzieś tam na jakimś let's playu, chyba na... O, co ja zrobiłem? No kurde. U youtubera Sarge the Player. Jeśli ktoś nie zna go, znaczy nie kojarzy, to może sobie poszukać.
Wood.
Widziałem u niego jakąś taką darmową wersję FIFA World, coś tam, coś tam.
Loses it. Paulinho.
I tam miał taką akcję, że był spalony, czy coś takiego podczas podania.
Now Oscar.
Oh shit!
They're in possession again.
Ej, to był kurde faul.
Big chance. Back on the upright.
O shit.
Ah! The goal was gaping.
Ajejej, pierwszy gol, pierwszy gol, kurde.
It was an invitation to score.
I tam był właśnie jakieś takie, jak podał, to był spalony.
Couldn't miss.
Podał po prostu innemu i był spalony. What the fuck is this? Aha, że się cieszą na świecie, dobra.
They can't say they weren't warned.
I był spalony.
It was only a matter of time, surely.
Właśnie chodzi o tę linię tutaj, dlatego to pole nie jest takie, znaczy pole, to boisko nie jest takie puste, nie jest takie, no ma
Yeah, it looked that way, didn't it? Chance after chance raining down, but they just haven't taken enough of them, really.
Here's the replay, Andy.
te linie po prostu tutaj.
This will be interesting.
Nie wiem, czy widzi, znaczy no <laughs> widzicie, no. Ja się nie znam na tym, ja wiem, jakie są reguły tej całej piłki nożnej. Znaczy, no, wiem jakieś tam podstawowe, ale kurde, nie żebym był jakimś wielkim pasjonatem.
Underway again. It's now 1-0.
Dobra, dobra, więc zmieniamy sobie i ślizg. O shit, o no nie, no nie, nie było żadnego kurde faulu, no.
It's a free kick. I think the ref's going to speak to him here. May even book him.
Chyba cię porąbało. O shit. O, dobrze.
Swallowed by the keeper.
Dobra, wykupujemy.
Gobble that one up.
Kurde. Dobra, o, spokojnie, spokojnie.
Steamed into the tackle.
Podanie.
Hulk.
Podanie. Podanie. Shit, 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 shit. Nie, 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 nie.
Paulinho.
Podanie po linii, jak to się chyba nazywa. Podanie tak?
Play's been stopped here.
What?
All right, sorry, I couldn't see the lines when he's down below me.
Co, no i co to miało być?
It is offside.
No i co to kurde było? Aha, i to jest chyba spalony, tak?
Rozumiem, chyba, nie wiem. Nie wiem. Czyli powinno się podać z białej linii na białą linię, a z ciemnej linii na ciemną linię, bo inaczej jest spalony?
Lockhead. Rojas.
Jeśli ktoś wie, zna te reguły, no to może mi napisać. Chociaż i tak bym w przyszłości z tej informacji nie korzystał, ale jako taka ciekawostka.
Wood.
Shit, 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 shit. Dobra, wykopujemy gdzieś tam, kurde, bo nie chcę, żeby byli blisko mojej bramki, bo to jest, kurde, niebezpieczne, a ja, że nie kontroluję mojego bramkarza, to to jest jeszcze gorsze, chociaż w sumie może...
Important that Brazil get to half-time with this lead still intact. Important psychologically. Well, the ball's not short of support. He's straight offside.
O, oni mieli teraz spalony, tak? Tak, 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 dobra. Dobra, nie potrzebuję tego. Okej, i teraz musimy jakoś wykopać, tak? No to temu podamy, jeju.
Dante.
I tak bym pewnie... O, shit! I tak bym pewnie nie podał.
Luis Gustavo.
No co ty robisz? Dobra, dobra, dobra. O, tu jest jeden gościu.
Here's Hulk.
Ej, no podał z ciemnej linii na ten. Dobra, podanie i.
Chance here. Not a good cross.
O, shit, fuck.
No problem for the defence.
Ale jednak, kurde, było.
Saw the danger, snuffed it out, intercepted well.
Była akcja chociaż. Kurde.
Rojas.
Kurde, niedobrze. Dobra, wcisk robimy. Pięknie. Teraz, o, shit. To był faul. <laughs> No dobra.
Rojas.
Nie ma co. No kurde, no. O, dobra, dobra.
Now, can they get the ball forward here? Paulinho.
Nie wiem, czy istnieją jakieś inne wersje, na przykład zamiast FIFA albo PESA, czy jeszcze coś innego istnieje, takiego na skalę światową.
Fred. Here's a chance.
Co ja zrobiłem? O, what the fuck?
They defended that situation really well, but they don't get.
Co to miało być? Gościu mnie przewrócił, to powinien być, kurde, fail.
Referee brings the first half to an end.
Faul.
It's now 1-0.
Aż mi SMS przyszedł z wrażenia.
You know, there's a lot of pressure on these first group games, but these players have cope with it very, very well, Clive.
I co, jakiś... Co my mamy teraz?
And of course, it is vital you get 3 points on the board as early as you can.
Jakiś faul był? Aha, halftime, pierwsza połowa. Koniec pierwszej połowy. Najlepsza akcja, oczywiście mój gol będzie teraz. A nie, nie. Ej, no powinno być... O właśnie, mój gol i to mi się podoba. <laughs> Ja się w ogóle nie spodziewałem, że ja strzelę tutaj gola, naprawdę. I co? Aha, dobra. Aha, czyli teraz zmiana miejsc.
Referee ready to blow. 45 minutes to settle this first group stage match.
Dobra. Ciekawy jestem, czy to jest tak jak w koszykówce, czy możemy na przykład podać do tyłu.
Hulk.
Aha, czyli tu nie ma połowy boiska, czy na przykład jak się przejdzie... Shit, shit, kurde, trudno mi się skupić na gadaniu i jednoczesnym, kurde, no, prowadzeniu piłki.
Barbarouses. That's good, alert defending. Defense stayed firm.
No, co on robi, no? Kurde.
He's almost spoiled for choice here.
Dobra, podał mi. Trudno, no tutaj nie ma tak jak w koszykówce, że jak się przejdzie właśnie z piłką na połowę boiska, to już potem do... Co ja zrobię? A, okej.
Oscar.
No właśnie, tutaj się da. No nie!
Wood.
Kurde. O, nie, niebezpiecznie, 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 fuck, fuck, fuck.
Real chance. Let's be changing hands here.
O, ale bym samobuja strzelił, o ja pierdzielę. Dobra, wykopane, wykopane.
Paulinho read that well, smart interception.
O ja pierdzielę, aż za nie mówiłem. Dobra, to było okej. No, kurde, no, wiecie, o co chodzi po prostu, że jak się przejdzie w koszykówce na drugą połowę boiska, na nie naszą połowę, to już nie można wrócić, tylko po prostu trzeba iść dalej i podawać tym coś.
Been isolated out there and lost it. Possession being contested here. Oh, and he's not at all happy with that decision.
Ej, what the fuck, no znowu spalony, no what the fuck is this shit, no.
He's been given
Wkurza mnie ten cały spalony.
offside. I'm not sure.
No, ale jakaś tam trudność większa jest.
Wood.
Kurde, już myślałem, że przyjmę tę piłkę.
Oh, look at this for a chance.
O, nie, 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 nie.
Oh, tries a shot. Good header. He scored. Timely equaliser.
No nie, no kurde. Wkurzyłem się teraz. Ale nie mogą mieć przewagę nade mną. Nie mogą mieć nade mną przewagę.
And who'd have thought it?
I to jest, kurde, najważniejsze.
Just when you felt the favourites were taking control, the underdogs hit back.
Dobra, nawet nie chcę na to, kurde, patrzeć.
It's a sensational goal in a very unpredictable game.
Ja pierdzielę. Nie wiem w sumie, czy mam bardziej przewagę defensywną, czy ofensywną.
Now what? Brilliant anticipation, because he realised that the goalie was always going to parry that one out, and he's knocked it in the back of the net.
W każdym razie na pewno teraz każdy, który teraz to ogląda, a zna się na piłce i zna się na tych fifach, na tych pesach, potrafi grać, to na pewno się ze mnie śmieje teraz. Ale no kurde, no każdy kiedyś zaczynał, zaczynał.
We have a substitution here. The manager trying something new in the hope of forcing the issue now.
Ja nawet nie zaczynam, ja tylko sobie gram tak na luzie. Zawsze w sumie grałem na luzie.
Luis Gustavo.
Nigdy nie byłem fanem piłki nożnej na taką skalę, żeby kurde grać codziennie po miliard godzin.
Now Oscar. Can he deliver? Chance maybe. Saves at full stretch.
O, będzie kurde out? Będzie out, będzie out, będzie out?
Appeals for a corner, but it is a throw-in.
Jest! Nigdy nie byłem takim fanem piłki nożnej na wielką skalę, tylko tak, żeby sobie pograć tak na luzie, no. Na podwórku, czy właśnie w demo jakieś tam czasami, żeby sobie odskoczyć od jakichś strzelanek.
Daniel Alves. Good position here.
A shit, to nie było ładne.
Full marks to the keeper. Make sure the ball stuck.
Odskoczyć od jakichś strzelanek, czy tam czegoś, czy czegoś.
Just shows what I know. I thought this game would be all over by now.
No właśnie, no wiecie, o co chodzi, no. Nie każdy jest fanem, ale w NBA bardzo, bardzo fajnie.
They're two very unevenly matched teams, but you know what? There's not a lot to choose between them at the moment.
O shit, nie, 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 fuck. Kurde. Dobra, ładnie, ładnie, to... O shit, nieładnie. Oj. No kurde no, zagapiłem się w inną stronę.
McGlinchey.
<laughs> O shit, no kurde. Nie, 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 nie możecie mi strzelać drugiego gola. O nie, ja na to nie pozwolę.
Oscar. He's quite a player when he's in this mood, isn't he?
Dobra, teraz puste pole. O kurde, zapomniałem, że oni tutaj są.
He's playing some great stuff at the moment.
It's great to watch.
Dobra, niech idzie tam.
The crowd love it when he gets the ball.
Niech leci na...
That's how well he's playing.
Podaj, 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 podaj. Podaj mu.
Defender barely offered a challenge there.
O shit.
Worth a go.
Strzelaj. O kurde.
He blocked that.
No fuck.
Barbarouses.
Kurde, nieładnie.
Rojas.
Co ja zrobiłem, kurde? O nie, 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 nie podoba mi się to.
Well won.
Thiago
Dobra. Kurde, kurde, aż mi nos swędzi, au. Się jeszcze walnąłem, dobra.
Silva.
Spokojnie, spokojnie, jakiś Thiago Silva.
Luis Gustavo.
Temu podaj. Ten po linii będzie szedł.
Neymar.
Uj, shit! O nie!
Hits it on the flank.
O, ale co? To był kurde faul.
Barbaruzes.
To znaczy out. <laughs> Nawet widzicie, nawet kurde...
Wood.
Dobra, dobra.
Hulk.
Spokojnie, spokojnie, teraz tamtemu... Co ja zrobiłem, kurde? No nie, no kurde.
Betos.
Naprawdę. No czasami kurde uda się takie ładne akcje zrobić.
Wood.
Ale kurde, nawet tamten mój gol... No nie.
Foul.
Nawet tamten mój gol był na pewno na jakimś fartem zrobiony, bo kurde no.
McGlinchey.
A. O, nie.
Hard to find a way through.
A, proszę bardzo. Co to kurde? No, ktoś mi tam gwizdnął i się...
Didn't look where he was passing it, did he?
No kurde, no ktoś mi tam gwizdnął i ten...
Careless.
Myślałem, że mam jakiś out czy faul, no. No i kurde ich piłka, no bez przesady.
Just got a hunch there might still be a final twist here. It's crying out for someone to win it.
Sędzia kurde kalosz. O nie, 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 nie. No. Wykopuj. Wykopuj. Kurde, jak się tutaj kopię mocniej? Chyba się przytrzymuję. No, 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 no.
Well intercepted that, saw the danger, dealt with it.
Fuck! No, to nie był akurat dobry przykład.
Barbaruzes. All eyes on the referee.
No, shit, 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 niedobrze, niedobrze.
He's checking his watch. They've still got time to win this game, though.
Dobra, dobra.
Lost control of the ball.
Okej, okej, spoko. Teraz temu.
Paulinho.
Z powrotem tamtemu. Teraz po linii...
That's the end of the 90 minutes, and there is nothing to separate these two.
What? Aha, już minęło 90 minut, tak?
Still level pegging.
No cóż, u mnie minęło 16 minut, ale no cóż. Okej, okej. No dobra. Okej, znowu moja piękna akcja? Nie. No dobra. No. Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. <laughs> O kurde, to była naprawdę wielka odskocznia od gier, w której ja gram. O, widzicie, mamy Hulka na 19, z 19 numerem. Hulk z nami grał. <laughs> W każdym razie mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. I na razie. Nazywa. Mam na grobowce? Nie wiem, czy to są... Nie no, no rzeźby, no. I tu mamy oczywiście Altaira i jego armor. Za kratą leży zbroja Altaira. Kratę blokuje 6 zamków. No właśnie, nie. I te klucze do tych zamków musimy zdobyć wraz z progresem gry. Ale na razie chyba nie pamiętam. Nie, jeszcze żadnego nie zdobyliśmy klucza, więc nie będę wam opowiadał, na czym to polega, chociaż pewnie i tak większość z was wie. Ale nie piszcie w komentarzu, bo może niektórzy nie wiedzą, a dowiemy się właśnie... Zobaczycie, jak to będzie wyglądać ogólnie w grze. Bo Mario już powiedział, dobra, więc tak, tu, a nie, z tym gościem nie muszę gadać, więc teraz gdzie mam lecieć? Widzę, że zauważyłem, że mi się zaznaczyło.